Silny. Dla wielu to symbol niezłomności i odwagi, ale dla tych, którzy znają tę rasę naprawdę, to również symbol nieprzewidywalności, ekstremalnej siły i potencjalnego zagrożenia. To pies, który został wyhodowany, by samodzielnie bronić stad owiec przed wilkami i niedźwiedziami. Bez komend, bez nadzoru człowieka, bez wahania. Ta niezależność i bezwzględność pozostały w nim do dziś. I właśnie dlatego owczarek kaukaski może być jedną z najgorszych ras psów, jeśli trafi w nieodpowiednie ręce. Ten pies nie ufa obcym. On traktuje każdą nową osobę jako potencjalne zagrożenie i nie zawaha się zaatakować. A kiedy owczarek kaukaski atakuje, to nie po to, żeby przestraszyć. On atakuje z zamiarem unieszkodliwienia. To rasa, która dominuje. Jeśli nie masz silnej psychiki, doświadczenia i absolutnej kontroli, to pies przejmie władzę nad tobą. Nie interesują go twoje zasady. Jeśli nie jesteś dla niego autorytetem, zignoruje cię lub, co gorsza, zacznie cię testować. Dodajmy do tego rozmiar, często ponad 70 kg żywej, zdeterminowanej siły. Jeśli postanowi, że pójdzie w jakimś kierunku, to pójdzie i nikt go nie zatrzyma. To pies, który wymaga fizycznej i psychicznej przewagi. Wielu ludzi kupuje tę rasę dla prestiżu albo dla ochrony. A potem kończy się to tragedią, bo to nie pies, który szczeka na dźwięk domofonu i macha ogonem na spacerze. To pies, który potrafi rzucić się bez ostrzeżenia i nie przestanie, dopóki nie uzna, że zagrożenie zostało wyeliminowane.